Co mam? Co mam powiedzieć?
Zdrowych świąt. Zdrowych, wesołych świąt.
Dobra, czekajcie, bo się zaraz popłaczę.
No ja już brzuch wciągnąłem i długo nie wytrzymam.
Jakieś teksty macie?
Wielu radosnych chwil spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam
zdrowia, szczęścia, pomyślności,
słodkiego, nietuczącego lenistwa.
Czekajcie. Śmiem, taki fajny był wierszyk.
Śniegu ponerki, udanej pasterki.
No to...
No co, zepsułeś, no ty masz mimikę.
No nie, Patrz.
Dobra, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku życzymy wszystkim powrotu z Outlooka na Gmaila.
Zero spamu, zero phishingu, sto procent uptime'u.
Jak najmniej bugów.
No patrz.
Ty, tyk, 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 tyk,
A, no nie dogadali się, dobra.
no Dobra, dobra.
To jest ale za długie.
Ja życzę, żeby czterolatkowie również polecieli w Alpy.
I ja też tego życzę.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
I życzę również Edge'owi, żeby się dalej rozwijał tak jak chce i żeby zrealizował swoje plany otworzenia biura w Bangkoku.
żeby... O, no.
Dziękuję bardzo.
Śniegu ponerki, prezentów moc, smacznego bigosu, oraz tyle radości,
udanej pasterki, miłości co noc, gwiazdki z kosmosu ile kart ma ości.
Dużo awansów.
Mało pracy.
A przede wszystkim, żebyśmy się wszyscy spotkali może w biurze w końcu i mogli razem siedzieć i pracować i walczyć o lepsze jutro.
Wystrzałowego Sylwestra, pełno fajerwerków i szczęśliwego nowego roku.
E, kochani, życzę Wam wesołych świąt, mm, spełnienia najskrzydszych marzeń i wystrzałowego Sylwestra.
Święta to piękny czas, więc kochajmy się. A może w przyszłym roku będziemy mieć więcej edge'owych dzieci?